Witajcie w nowym odcinku, w którym to będę odpowiadał na Wasze pytania. Zapraszam. W odcinku 42, jeśli dobrze pamiętam, czyli przedostatnim, o ile dobrze myślę i dobrze liczę, wspomniałem, że pokażę, powiem trochę więcej i pokażę Wam akwarium klasy premium z panelem filtracyjnym z firmy Crazy Coral, że opowiem troszeczkę więcej na ten temat. I to miało być w poprzednim odcinku i nie było. Z premedytacją to zrobiłem, przyznaję się, nie pokazałem, a to dlatego to przeciągnąłem, powiem dzisiaj. W późniejszej części tego filmu opowiem Wam dokładnie na temat tego akwarium. Wydarzyła się rzecz ciekawa po prostu, bo będąc w Crazy Coral wspomniałem, że będę robił taką zapowiedź tego akwarium, że również to się nadaje do akwarystyki słodkowodnej, no bo przecież to jest akwarium, może być jak najbardziej uniwersalne, z panelem filtracyjnym tym bardziej. I Dorota wpadła na pomysł, że w swoim sklepie internetowym zrobi taki poddział akwarium Daniela. No, spodobało mi się przecież, no bomba, nie? <laughs> Dobra, jak sobie ja robię. No i żebym poczekał chwileczkę, to ona tam w kilka dni to ogarnie i powstanie taki poddział akwarium Daniela i tam będą typowo pokazane te akwaria do akwarystyki słodkowodnej, bez tych odpieniaczy, całej reszty. A ja Wam dzisiaj wytłumaczę, jak to jest z takimi akwariami, z panelem filtracyjnym. Nie sugerujcie się tym, że to jest Crazy Coral, że to jest akwarystyka morska. Zbiorniki są uniwersalne. A ja Wam zaraz opowiem co, jak i dlaczego. Poczekajcie momencik, w dalszej części tego filmu dowiecie się wszystkiego. A teraz lecimy z pytaniami. I mam takie pytanko na początek zbiorcze. Wielu z Was pytało o palety. Co, jak, z czym, jak zacząć, jakie to duże akwarium trzeba, jak w takim akwarium ile może być ryb i o parametry wody i w ogóle. Wiecie, to jest temat na taki no, cały odcinek, a nawet cały cykl odcinków, ale tak pokrótce, mocno upraszczając, no, postaram się coś tam odpowiedzieć na te pytania, żebyście nie szaleli z warunkami dla tych ryb, bo muszą być specyficzne. Przede wszystkim paleta to bardzo wymagająca ryba i nie ukrywajmy, to taka klasa premium w akwarystyce. Są to drogie ryby w zakupie, są to drogie ryby nawet w karmieniu, bo tam już nie wystarczy jakiś byle jaki pokarm suchy wsypać i jest ok. Oczywiście palety mogą mieć suche pokarmy, ale to zupełnie inna bajka jest. I przede wszystkim mają pewne wymagania co do temperatury wody i składu tej wody. Więc są to ryby nie najprostsze w hodowli, Drogie w zakupie i drogie w utrzymaniu. Więc śmiało można powiedzieć, że akwaria z paletkami to już jest klasa premium, bo troszeczkę trzeba wybulić. No i jak to wygląda? No to tylko krótko Wam dzisiaj powiem, bo to nie jest odcinek poświęcony paletom, tylko tam wspomnę delikatnie coś tam na ten temat, abyście mieli jakieś takie, no powiedzmy sobie, pierwsze rozeznanie, nie? Więc jakie akwarium duże musi być dla palet? No moim skromnym zdaniem, to jest moje prywatne zdanie, wynikające z doświadczenia po prostu, minimalny zbiornik, do którego zacząłbym wpuszczać palety, z którym zacząłbym przygodę z paletami, to jest 300 litrów. 250-300 litrów, bardziej 300 litrów. I ile można ryb wpuścić do takiego akwarium? No sprawa jest bardzo prosta, tak? Bo mamy to powiedzmy litraż netto i brutto, bo jak tam nawrzucacie sobie różnych rzeczy do tego akwarium, mówię o wystroju, podłożu i tak dalej, no to wiadomo, że tej wody tam z tych 250-300 litrów zostaje coraz, coraz mniej, nie? A więc na taki realny litraż, powiedzmy sobie, mocno upraszczając, wpuściłbym jedną rybę na jakieś 40 litrów, a nawet 50, bym powiedział, czyli w 300 litrach trzymałbym około tam powiedzmy sobie 5 ryb, tak? No, miejcie na uwadze, że ta ryba dorasta do pokaźnych rozmiarów, potrzebuje trochę przestrzeni. Nie sugerujcie się tym, że ona jest taka majestatyczna, powoli pływa i nie potrzebuje przestrzeni do pływania. To nie jest prawda. Palety potrzebują przestrzeni do pływania, potrzebują dobrych warunków. Więc jeśli mówimy o paletach, 250-300 litrów, 40 do 50 litrów na jedną rybę. Od takiego zbiornika w ogóle bym zaczynał myśleć o paletach. Filtracja oczywiście bardzo dobra, nie będę opowiadał generalnie o filtracji, ale musicie też wiedzieć, że tam zwykła kranowa, no nie bardzo, wiecie, bo palety żyją w dość specyficznych warunkach, tam woda, twardość wody jest prawie żadna. 0, 1, 2 stopnie, nie? Coś w tego pokroju. pH niskie, czyli woda kwaśna, czyściutka, temperatura wody 28-30 stopni, tak średnio mówiąc, no bo oczywiście można też trzymać palety 27, a jak nawet jest potrzeba, to i 32 można podnieść tą temperaturę w pewnych okolicznościach, o których dzisiaj już nie chcę opowiadać. Więc jak sami widzicie, tutaj z paletami nie jest taka prosta sprawa. To nie jest tak, że kupujecie sobie secik z Aquaela 105 litrów i zaczynacie przygodę z paletami. Broń Boże. W żadnym wypadku. Pierwsze i najważniejsze to musicie przede wszystkim dużo się zapoznać z tym tematem, dużo poczytać, poglądać filmów na YouTubie, gdziekolwiek, mądrych książek, żeby zrozumieć, w jakich warunkach, specyficznych warunkach żyją te ryby.
To nie jest prosta hodowla. Jeśli chodzi o palety, to są trudne ryby w hodowli. Bardzo kapryśne, często zapadające na różne choroby, wynikające z zaniedbania, wynikające z złego karmienia, wynikające z złych parametrów wody. No i tutaj już mi się nasuwa ten pomysł zrobienia filmu na ten temat. To chyba nie będzie jeden film. Nie obiecuję na razie, że go zrobię za tydzień, czy za... Pomyślę po prostu na ten temat. No, dość to jest taki głęboki temat i należałoby solidnie do niego podejść. Może coś po nowym roku. Zobaczymy, jak będzie. No i jak już jesteśmy przy tych paletach, to było też pytanie odnośnie rozmnażania tych palet. Czy one mogą się rozmnażać i można wychowywać młode w akwarium ogólnym, bo nie masz jakiegoś tam innego zbiornika, których mógłbyś sobie odseparować tą parę z ikrą na przykład, tak? No generalnie one się mogą rozmnażać w akwarium ogólnym. Składają ikrę, odchowują do pewnego momentu młode. Młode się żywią już tą wydzieliną, tym śluzem dorosłych. No, nie będę o tym opowiadał, to już zupełnie inna sprawa jest, nie będziemy się na tym rozwodzić. I jak zaczynają się jak gdyby tak rozpierzchać już trochę po akwarium, to natychmiast znikają. Po prostu są zjadane przez innych mieszkańców akwarium i moim zdaniem w akwarium ogólnym to się nie może udać. No i o wodę, no i tam pytacie, czy jakbyś zmiękczał wodę w ten czy w tamten sposób, bo już tam czytałeś, czy widziałeś gdzieś tam na filmie na YouTubie, czy dowiedziałeś się od kolegi hodowcy i tak dalej, że tam woda musi mieć specyficzne warunki, czyli musi być miękka, kwaśna i tak dalej. Czy można to robić przy pomocy na przykład tam różnych preparatów dostępnych w sklepach zoologicznych? No powiem Ci, no nie tędy droga. Na dobrą sprawę to się zajedziesz w tych preparatach, wywalisz fortunę, efekt będzie tragiczny. To musisz pomyśleć sobie tak naprawdę o filtrze odwróconej osmozy i to jest takie najprostsze rozwiązanie, chyba najbardziej rozsądne. Gdzie kupić takie palety? Czy w sklepach zoologicznych można nabywać palety? No można, nie? Nawet są. Powiem Ci, niewiele jest takich sklepów w Polsce, gdzie można dostać palety dobrej jakości. Najczęściej są to tak zwane szczury, <laughs> czyli odpady pohodowlane, takie ryby poza kategorią. Palety kupuje się u hodowców. I tyle. Dobrych, uznanych, sprawdzonych hodowców. Jeśli chcesz kupić palety, chcesz kupić ryby klasy premium, chcesz hodować takie ryby, no to nie kupuj jakichś, wiesz, wychudzonych szczurów z pyskiem jak rakieta. Tutaj musisz niestety, ale włożyć trochę większą kasę. No, czy jest sens kupywać tanie palety? Moim zdaniem, no nie bardzo, nie bardzo. No tam, jak palety, no to musi być, to wszystko, nie, to musi być, a nie takie tam.
To nie, to nie. No i takie pytanie kolejne, czy można trzymać z paletami inne ryby? Oczywiście można, z tego samego biotopu, które wymagają podobnych warunków wody, no takich samych tak naprawdę, warunków wody jak palety i można. Tutaj oczywiście no, świat paletkarzy jest podzielony. Jedni w żadnym wypadku, tylko na czystym szkle, higienicznych warunkach trzymamy palety. A inni trzymają z innymi rybami. No i ja się tutaj nie będę wypowiadał. Generalnie to wszystko można, nie? Jak się do tego rozsądnie podejdzie. I wracamy sobie do akwarium z panelem filtracyjnym. To już na moim kanale taki film kiedyś był. Ja już odpalałem taki zbiornik z panelem filtracyjnym, prezentowałem go. I dziś posłużę się takim fragmentem tego właśnie filmu, żeby Wam pokazać to za chwilkę, jak działa taki zbiornik, jak to wygląda. Mój zbiornik różnił się tylko tym, że był troszeczkę wyższy po prostu i szerszy. Tutaj mamy do zakupu zbiorniki pojemności 90 litrów i 120 litrów. Różnią się jedynie wysokością, no ten większy ma po prostu jest wyższy. Są to zbiorniki już klasy premium, czyli to nie jest taka taśmowa robota. Tam jest naprawdę ten zbiornik bardzo wysokiej jakości. Samo szkło OptiWhite o grubości 8 mm, czyli znacznie grubsze niż zalecane na taki litraż. To jest jedna sprawa. No, krawędzie na CNC obrabiane, ja wiem, ile to kosztuje, bo jak gdyby w tej branży siedzę i wiem, ile kasują za oszlifowanie na CNC tafli szkła. Tam się bierze za metr po prostu długości, tak? I jest to srogo, więc no, cena zbiornika jest jaka jest. Nie jest to zbiornik dla wszystkich. To jest klasa premium, tak? No, Porsche też nie jest dla wszystkich, tak? Multipla jest, ale Porsche już nie. Więc jest to klasa premium. OptiWhite, ósemka, grubość szkła, krawędzie CNC, grzebień wycinany laserowo, lakobel czarny z tyłu, panel filtracyjny. W przypadku zbiorników 90 litrów to jest 18 litrów bodajże, a zbiorniki 120 litrów to pojemność panela filtracyjnego to jest 20 litrów. Powiedzcie mi, który filtr kobołkowy zalecany do takiego litrażu ma taką pojemność. No to już jest bestia, tak? Jest to naprawdę konkretna filtracja. Tam już no ciężko było mi wymyśleć no, lepszy rodzaj filtracji, rozsądnej filtracji na zbiorniki tej wielkości, co się przekłada później na no, niesamowite parametry wody i utrzymanie stabilności tego zbiornika. No jak ja sobie przypomnę mój zbiornik, który już teraz go nie ma, bo już go sprzedałem, jak się przeprowadzałem, No to naprawdę tam nie było co robić. Wszystko było tip-top. Do filtra no, się praktycznie nie zaglądało, tak? Należy jakich medii jeszcze używać. Jak tam użycie watę filtracyjną, to wiadomo, że co jakiś czas trzeba ją wymienić. Więc no, naprawdę filtracja na niesamowitym, nieporównywalnym do niczego poziomie. A porządna filtracja w akwarium to połowa sukcesu, a może lepiej. Więc sami rozumiecie, jak to jest istotne. I jest to zbiornik uniwersalny, więc może być zbiornikiem słodkowodnym, ale również później może być akwarium morskim lub odwrotnie. Panel filtracyjny daje ogromne możliwości. Można tam schować naprawdę cały sprzęt, grzałki, dyfuzory dwutlenku węgla, masę litrów filtracji biologicznej, ceramiki biologicznej, gąbki, wszystkie wkłady specjalistyczne, pochłaniacze azotanów, fosforanów, krzemianów, no co tylko nie zechcecie, wszystko to, co jest dostępne dla filtrów kubełkowych, tylko że w znacznie większych ilościach możecie to tam upchać, jeśli macie taką potrzebę, możecie włożyć tam naprawdę kombo takie zrobić, włożyć wszystko, nie? Jeśli jest taka potrzeba <laughs> oczywiście. Więc panel filtracyjny tak naprawdę miażdży każdy filtr kubełkowy i to nawet nie ma o czym dyskutować, dyskusja na ten temat po prostu byłaby śmieszna. Więc jest to zbiornik o niesamowitych możliwościach, jeśli chodzi o filtrację. Jakość wykonania. No, wiecie co, ja kupiłem ostatnio takie dwa małe zbiorniczki, pokazywałem je na kanale, z OptiWhite'a również, dużo cieńszego, z silikonem bezbarwnym i no tak klejonym maszynowo, takie glajdy, nie? Nierówne te spoiny, no to no niedobrze to wygląda, jak się przyjrzymy, nie? Zaraz w te wszystkie takie zakamary wchodzi glon po jakimś tam czasie użytkowania, nie? Tutaj tego nie ma, tam jest po prostu dopieszczone, wszystko ładnie powycinane, to jest ręczna robota, ja wiem, jak oni to robią, bo to widziałem. Widziałem, jak Mateusz klei te zbiorniki, tam naprawdę jakość tego to jest dopieszczone, to jest wylizane. Spoiny są równiutkie, minimalne. I jest to czarny silikon do OptiWhite. A powiecie, ojej, czarny silikon i OptiWhite. No jak to tak zawsze jest przezroczysty, transparentny. No to transparentny to on nie jest tam przez pierwszy okres, nie? Potem taki mleczny się robi, prawie biały, nie? Po parę tam miesiącach już tak zaczyna się dziać. A jak wlewacie jeszcze jakieś tam środki do leczenia ryb, typu na przykład zieleń malachitową, no to on już tam zostanie Wam już na zawsze lekko zielonkawy, nie? I tutaj na stronie internetowej, w sklepie internetowym Crazy Coral zobaczycie sobie ostatnia zakładka, panel słodkowodny Daniela i tutaj właśnie widzicie różne opcje tych zbiorników, 90, 120, z szafką, bez i tak dalej, i tak dalej. Są opisy, to wy sobie zobaczcie, jak to wygląda.
I tu się posłużę z fragmentem starego filmu, gdzie pokazywałem taki panel filtracyjny. Moje akwarium jest troszeczkę wyższe i szersze, ale długość jest ta sama, konstrukcja jest ta sama. Tędy płynie woda właśnie, grzebieniem wpada, dołem przepływa do komory środkowej i górą wpada do przedziału pompy, który musi być cały czas zalany. Te do kupienia w Crazy Coralu są niemalże identyczne, są bliźniacze po prostu, są po prostu niższe i węższe, ale panel jest identyczny i tak samo wygląda. Tutaj macie, widzicie, grzebień na CNC wycięty i te wklejki tutaj, na które można położyć kratkę rastrową, żeby tam na przykład położyć sobie watę filtracyjną. I taka kratka jest w komplecie z tamtymi właśnie zbiornikami, ja to jej nie miałem. Jak widzicie, budowa jest solidna, jest to wszystko fajnie wykonane do tej płyty tutaj oddzielającej, tej szyby oddzielającej tafli szkła od części ekspozycyjnej, a panelem filtracyjnym naklejony jest czarny lakobeli, to naprawdę fajnie, wszystko świetnie wygląda. Tutaj macie akurat hydraulikę, czyli połączenie śrubunku, o tutaj takiego samego, jak się używa w sampach, w akwarystyce słodkowodnej, w większych zbiornikach lub w akwarystyce morskiej. Tu w tym momencie jest tutaj pompa, w tym wypadku jest to pompa sterowana przy pomocy sterownika i wydajność, pory karmienia. Jest to model też Wi-Fi, ale tam naprawdę jak możecie sobie włożyć cokolwiek tylko tam zechcecie, to nie musi być dokładnie taka pompa, tam jak już wspominałem, możecie włożyć jakąkolwiek inną pompę, taka, która bardziej Wam pasuje. No przy przedziały, no, dające ogromne możliwości, ogromna pojemność filtracyjna, nieosiągalna dla filtra kubełkowego tak naprawdę, bo tych mediów tutaj troszeczkę wejdzie, jest do nich łatwy dostęp, to się w siatkach wkłada, na przykład media, ceramikę filtracyjną, tak? Czy możecie włożyć gąbki, purigeny, fosgardy, no co tylko zechcecie tak na dobrą sprawę. No, zobaczcie, jak to jest łatwo się wyciąga. To jest po prostu jeden ruch, pyk i wyciągacie, wypinacie, wyciągacie całą pompę do czyszczenia. I łatwy dostęp do całego, że tak powiem, tego przedziału, żeby go wyczyścić, to się bardzo, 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 bardzo rzadko robi. Raz na wiele, wiele, wiele miesięcy. A niektórzy powiedzieliby, że nawet rok. <laughs> I wiecie co, tam naprawdę, jaki miałem ten zbiornik, to tam się to naprawdę nie brudziło. Ja to wyczyściłem dopiero przy likwidacji zbiornika. Ja tu akurat wkładam takie nacięte kawałki rurek, żeby na tym położyć w moim przypadku gąbkę. Wkładamy tutaj po prostu gąbki na to, żeby nie dotykało to szkła, a to robi się po to, żeby po prostu te wszystkie farfocle łatwiej można było później zebrać, które się zbierają pod tymi gąbkami czy pod ceramiką. I tutaj akurat takie maty gąbkowe, jest to gąbka o takiej no, dużej porowatości, nie jest zbyt gęsta. Tu nawkładałem, ale oczywiście możecie użyć zupełnie innych rozwiązań. Możecie włożyć na przykład dwie takie maty na spód, pomiędzy nie włożyć ceramikę filtracyjną, jeszcze dwie gąbki dać u góry, na przykład trochę bardziej gęste, żeby lepiej zbierały.
Środkowy przedział to może być na przykład masa ceramiki filtracyjnej, czy jakieś media do filtracji, powiedzmy sobie, chemicznej. Można też tutaj pierwsze wkładać. Wkładacie tutaj do przedziału pompy, wkładacie sobie grzałki, dyfuzory dwutlenku węgla, cokolwiek tylko zechcecie. Jest tam naprawdę sporo, sporo miejsca. Także tutaj wyposażenie no, może być zupełnie inne niż ja to Wam pokazuję. To akurat ja robiłem pod swoje potrzeby i Wy możecie mieć zupełnie inne potrzeby i nie musicie wkładać tego właśnie tak, jak ja tu pokazuję. Nie? Więc możecie tutaj użyć no, wielu rozwiązań, kombinacji wielu rozwiązań. No i tu od strony macie tutaj tej czołowej, tak, czyli tej strony ekspozycyjnej, tu jest wylewka. Możecie tutaj użyć no, różnych rozwiązań. Możecie takiego lockline'a kupić, jak tutaj na przykład ja stosowałem. To jest do zakupienia osobno i mieć jak gdyby dwie takie strumienice, które możecie sobie tam wyginać jak tylko chcecie. Jak macie jakąś bardziej skomplikowaną aranżację i chcecie poukrywać tam to wszystko, no to fajna sprawa. Ale możecie użyć po prostu zwykłego kawałka rurki, kolanko 90 stopni, czy jakichś tam innych stopniach, żeby tą wodę sobie kierować i przekręcać w którą stronę tylko zechcecie. No to jest naprawdę wtedy już bardzo, bardzo tanie rozwiązanie. Albo zostawić po prostu taki wylot jak jest. No to jest sprawa uniwersalna, to sobie można dobrać dokładnie taką wylewkę do rodzaju wystroju nawet, jaki tam macie. Bardzo fajna rzecz. Takim dodatkowym bajerem i plusem na korzyść tego typu rozwiązań, czyli paneli filtracyjnych, jest to, że możecie tam użyć dowolnej pompy. No jak kupicie sobie filtr kobyłkowy, to tam pompa jest jaka jest wbudowana i tyle. Ma taką i taką wydajność, możecie tam regulować albo elektronicznie, albo mechanicznie na zaworach i tyle. A w panelu to sobie możecie kupić pompę jaką chcecie. Mniejszą, większą, bardziej wydajną, mniej wydajną, ze sterownikiem, bez, na Wi-Fi, bez Wi-Fi. Co tylko zechcecie. Takiej firmy, siakiej firmy, niebieską, różową, zieloną, sinokoperkową, co tylko zechcecie. I to jest właśnie taka ogromna przewaga tego typu rozwiązań. Są bardzo, bardzo uniwersalne. A później, jak już będziecie mieli ochotę na akwarium morskie, to wsadzacie tam odpieniacz, zmieniacie media filtracyjne i macie akwarium morskie. Tanio i prosto. O, proste, nie? No i tutaj wiele osób mi zarzuci, że ja po prostu ten panel reklamuję. I wiecie co? Macie rację, ja go reklamuję, bo on jest wart reklamy mojego czasu, bo jest genialny i jest nazwany moim imieniem, więc czuję się zobowiązany. No a tak to poważnie to Wam powiem, że jest to świetny sprzęt. Świetny sprzęt i posiadanie takiego zbiornika to czysta przyjemność. Mało problemów, wysoka jakość wykonania, warty swojej ceny. Tak szczerze, nie? No jest drogi, tak? Jak już mówiłem, nie wszystko jest dla wszystkich.
I kolejne pytanko, a raczej komentarz pod filmem z targów, w którym pokazywałem Wam nowość Aquaela, czyli ten wielki filtr, który lada moment, filtr zewnętrzny, który lada moment ma się ukazać w sprzedaży. I czytam. Filtr naprawdę fajnie się zapowiada. Jedynie te Wi-Fi. Zastanawiałbym się, po co w filtrze. Według mnie zbędny bajer podnoszący jedynie cenę filtra. Lepiej by na przykład zastosowano zaworek do podmiany jak we Fluvalu FX. W dużym akwarium takie rzeczy się przydają. No, czy po co Wi-Fi? Jakaś tam aplikacja. No powiem Ci, w dzisiejszych czasach to ja mam czajnik, który ma Wi-Fi i aplikację. Oczywiście nie zainstalowałem jej, <laughs> nie używam. No, zbędny bajer w czajniku, jak najbardziej <laughs> zbędny bajer. Chociaż jak ktoś się uprze i zieloną herbatę chce zaparzyć, to sobie tam ustawi te, nie wiem, 70 stopni bodajże, tak? No to okej, nie? Ja nie używam, dla mnie to zbędny bajer. Ale czy to jest zbędny bajer w filtrze? To się można byłoby zastanawiać. Wiesz co, inaczej sprawa wygląda, jak cała seria urządzeń danego producenta jest w takiej aplikacji połączona, nie? W takim systemie smart, jak to ma na przykład Reef Factory. Aquael tego nie ma jeszcze. Więc no to tu jest w tym momencie sens, bo możesz sobie jak gdyby kontrolować, sterować wszystkimi sprzętami, które masz w akwarium. No i myślę, że Aquael do tego powoli dąży. Czy to podnosi cenę tego filtra? Oczywiście, że podnosi cenę tego filtra. A obawiam się, że w tych trudnych czasach ta cena może być lekko zaporowa. Aczkolwiek jest to taki filtr już no, do większych zbiorników, droższych zbiorników i automatycznie też jakby w innej klasie cenowej jest, że tak powiem, będzie. No jeszcze nie jest, ale będzie. I no, spodziewałbym się tutaj raczej ceny takiej wyższej. To nie będą tanie rzeczy. Takie jest moje zdanie. No pojawiły się te rzeczy sterowane przez aplikację. Mówię o Aquaelu cały czas. Ja już kiedyś w starym odcinku zapowiadałem, że coś takiego się na pewno w Aquaelu wydarzy. No i się wydarzyło. Aquael to prowadzi w nowym roku. Tak myślę, że tak właśnie będzie. Taka jest moja przepowiednia. Aquael będzie miał sterowane przez Wi-Fi filtry kubełkowe. Już na to pora. Aż dziwne, że tego jeszcze wszyscy nie robią. <laughs> I no tak jest. Czy to jest zbędny bajer? No i tak i nie. No, dla jednych jest to rzecz zbędna, tak, takich tradycjonalistów, którzy nie potrzebują takich rzeczy, inni lubią nowinki, lubią gadżety, lubią bajery i takie rzeczy ich cieszą. No to jest znak naszych czasów, tak? No mamy tutaj już, że tak powiem, te wszystkie, że tak, rzeczy typu aplikacje do sterowania różnymi rzeczami bardzo mocno rozwinięte, rozwijają się no, w każdej dziedzinie, to nie tylko w akwarystyce i to jest nieuniknione i przed tym się nie da uciec.
Co do innych tam rzeczy, które ten filtr powinien mieć, a nie ma i tak dalej, no to każdy, kto tam ten filtr by oglądał, to by powiedział, że no mogło być to, albo mogło być tamto, albo to mogło być inaczej i tak dalej. No to wiesz, trzeba to wszystko wypośrodkować, no, nie można mieć sprzętu, który ma wszystko, tak? Znaczy można by było tylko taki zaprojektować, tylko kto by go kupił, no bo on by kosztował tyle, że <coughs> jeszcze więcej, nie? Powiecie, że no taki zaworek jak FX ma, to by nie kosztował zbyt wiele. Wiesz co, tak dokładnie, konstrukcyjnie to nie wiem, czy można byłoby zastosować w tym filtrze coś takiego. Pewnie tak, po jakiejś tam delikatnej, małej przeróbce. Dlaczego tego nie ma? Pojęcia nie mam, to już trzeba Aquaela pytać. No, jest to fajny bajer. W FX-ie ten zaworek na dole przy dnie kubła do spuszczenia tam tego syfu całego, no to jest fajna sprawa, to jest fajnie pomyślane. No szkoda, że Fluval, przepraszam, Aquael tego mieć nie będzie, przynajmniej w tym wydaniu. Może to jest jakoś chronione patentowo, nie mam pojęcia, nie chcę się wypowiadać. W każdym razie mieć takiego czegoś nie ma, nie będzie i... No nie wiem, czy nie będzie, może będzie, nie? Zobaczymy. No to tyle. I pytanko odnośnie fluwala, szczególnie węży fluwalowskich, tych takich charakterystycznych, karbowanych węży. I pytacie, czy można pod taki filtr, pod te węże podłączyć taką zewnętrzną lampę UV. Czy jak przetniecie ten wąż, to można go bezpośrednio naciągnąć na krócie z takiej lampy. No naciągnąć to możecie, ale powódź będzie jak nic. Musicie mieć taką gumę. Jak się kupuje filtr Fluvala, on jest w jednym odcinku, przecina się go tam powiedzmy sobie na pół i naciąga takie gumy, które są w komplecie, dopiero wtedy można montować te wszystkie wlewki, wylewki i tak dalej. Ale Wy już macie to wszystko uruchomione i zrobione i nie zostały Wam zapasowe takie gumy. Co zrobić? No nabyć w sklepie zoologicznym, to powinno być do dostania. To są normalnie rzeczy, które można kupić. W sklepie, w którym pracowałem, można było nabyć takie rzeczy i nie było z tym żadnego problemu. Nie wiem, jak to na dzień dzisiejszy wygląda, bo już tam kawał czasu nie pracuję. Jak to wygląda z zaopatrzeniem w innych sklepach? No ciężko mi powiedzieć. No, to można dostać po prostu. I w ten sposób możecie to zrobić. Naciągacie na ten przecięty wąż tą gumę i sobie tam podpinacie co chcecie. Ale przecież można użyć normalnego węża, jak w każdym innym filtrze, kupionego w odcinkach albo na metry w sklepach zoologicznych i wtedy pozbywacie się na przykład jednej strony tam na wylewce tego węża karbowanego i podpinacie sobie zwykły wąż. Nie jest problem. Wiele razy tak robiłem i po temacie. I Bartek pyta, czy filtr musi chodzić cały czas.
Musi. Adam, dzień dobry. Poproszę film na temat Seachem Purigen. Dziękuję. W opisie tego filmu jest mail do mnie. Puść tam strzałę, prześlę Ci wycenę. 5 koła. Fakturę czy paragon? Piotr. Witam. Posiadam zmiękczacz do wody miejskiej, ponieważ jest bardzo twarda. Jak to się ma do akwarystyki? Pozdrawiam. Jest to komentarz pod ostatnim odcinkiem, w którym odpowiadam na Wasze pytania i w którym to właśnie odcinku opowiedziałem, z tego co pamiętam, jak to się ma do akwarystyki właśnie, więc Twoje pytanie mnie lekko zaskoczyło. Oglądnij ten film, ale już Ci teraz powiem, że ma się nijak. Lecimy dalej. Ostatnio zastanawia mnie jedno zagadnienie, mianowicie błona białkowa. Czy jest szansa, żeby sprawdził Pan tym urządzeniem, które ma do pomiaru ilości lumenów, jak błona białkowa ogranicza przepustowość światła? No, błona białkowa na pewno ma wpływ na przepustowość światła i je ogranicza bez żadnego ale. Ale, bo zawsze jest jakieś ale. Po pierwsze, to ja nie mam tego urządzenia. Jak oglądałeś odcinek, w którym posługiwałem się urządzeniem, tam wspominałem, że jest to urządzenie pożyczone. Chyba wspominałem. Chyba tak. Więc jak nie, to teraz mówię, że było to urządzenie pożyczone, nie jest moją własnością, jest diabelnie drogie, nie posiadam takiego urządzenia. Więc nie mogę tego zrobić. A poza tym musiał mieć akwarium z taką błoną białkową, żeby jakbym miał takie urządzenie, żebym mógł to zbadać. A ja nie mam takiego akwarium z błoną białkową. U mnie błona białkowa się nie utrzymuje, nie lubi mnie zwyczajnie. A poza tym nie był to sprzęt do mierzenia ilości lumenów, a do mierzenia par. Więc sam rozumiesz. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy zaprosili mnie na wirtualną kawę. Jest mi bardzo miło. Link znajdziecie w opisie tego filmu, jeśli ktoś by chciał, a może Ty chciałbyś mnie porwać na taką kawę. Impreza nie jest droga. I oczywiście dziękuję wszystkim tym, którzy wspierają ten kanał, którzy pomagają mi prowadzić ten kanał. Bez Was moja praca byłaby dużo trudniejsza. Jeśli byś chciał wspierać mój kanał, jest taka bardzo prosta możliwość. Wystarczy kliknąć wesprzyj tuż obok nazwy kanału, system dalej Was poprowadzi. Wspieranie oczywiście jest dobrowolne i można się z niego wycofać w każdej chwili, bez podawania jakichkolwiek przyczyn. I nie jesteście też związani absolutnie żadnymi umowami. A wszystkich zapraszam na mojego Facebooka, gdzie jak zawsze dowiecie się troszeczkę więcej i przede wszystkim poznacie temat filmu, zanim ten pojawi się na YouTubie. Zapraszam.